O tak, witam Cię serdecznie. Ja mam na imię Marcin, a to jest kanał Dzieciak Rządzi, czyli miejsce, gdzie mówimy o nauczaniu, wychowaniu i relacjach z naszymi dziećmi. Dzisiaj będzie temat, który może Ci podpowiedzieć mój e, znacznik. Temat Psiego Patrolu. Czy warto iść do kina nowy, nowy Psi Patrol oraz e, o tym, jak właśnie Psi Patrol możesz wykorzystać jako pomoc w takich codziennych warunkach, w codziennym wychowaniu Twojego dziecka. Mam nadzieję, że ten temat Cię zainteresuje. I co? Sky, zaczynamy! Na początku kilka słów o nowym filmie, taka powiedzmy mini recenzja, czy warto na to iść do kina, co w kinie otrzymujemy. Generalnie otrzymujemy więcej tego, co już znamy, tak, czyli dobrego, starego, dobrego Psiego Patrolu. Otrzymujemy więcej misji, otrzymujemy większe miasto, otrzymujemy większą bazę, otrzymujemy więcej, czy nowe pojazdy. Generalnie jest to film dla dzieci i w mojej opinii jest to jak najbardziej pozytywne. Oczywiście mamy tutaj lepszą animację, ciekawie zrobioną, przyjemnie się to ogląda, ale właśnie najważniejsze jest to, że to jest cały czas film dla dzieci, czyli taki film, na który możesz spokojnie zabrać właśnie Twoje dziecko bez obawy, że tak ten film je przestraszy, bez obawy, że ten film wzbudzi jakieś niepotrzebne emocje, bez obawy, że ten film będzie miał jakieś dziwne przesłanie, a właśnie o przesłaniach z innych filmów animowanych, które często są animowane, ale nie są dla dzieci. Mówię właśnie wideo, które podlinkuję Ci, będzie to odnośnie pewnie gdzieś tutaj i zajrzyj do opisu. Co dalej? No, film jak, jak film, tak jak wspomniałem, mamy więcej wszystkiego. Sama fabuła no, nie za bardzo się klei, nagle okazuje się, że oprócz Zatoki Przygód jest właśnie Miasto Przygód, które sobie świetnie radziło bez Psiego Patrolu, ale mamy sytuację, że w tym mieście tak został Humdinger, Humdinger, Humdinger wybrany na jego burmistrza, no i tam robi swoje niecne, głupie sztuczki. Tak samo postać rzeczywiście jest no, Po prostu głupia. I nawet jest chyba aż tak głupia, że myślę, że nawet dzieciaki za bardzo nie czają, tak o co z tą postacią chodzi, tak dlaczego ona się pojawia, tak co ona robi. I dziwi mnie to też troszkę, że ta postać jakoś tak uchodzi z, zawsze bez konsekwencji, wszystkiego uchodzi na sucho, ale no generalnie konwencja jest taka, powiedzmy, zbliżona jak w serialu. To, co mi trochę przeszkadza, to, to są te wszystkie gadżety. Chociaż przyznam się szczerze, że no, pozytywnym zaskoczeniem było dla mnie to właśnie, że w filmie mamy wytłumaczone, skąd Psi Patrol ma na to wszystko pieniądze. Ja zawsze się zastanawiałem, tak, najnowsza baza, najnowszy sprzęt, jakieś super pojazdy, skąd oni na to wszystko biorą, ale okazuje się, że jest, jest jakieś tam wytłumaczenie. Czy się trzyma logiki, to już zapraszam Cię do kina, oceń to sam, bo nagle okazuje się, że Psi Patrol musi się właśnie udać na misję do e, miasta przygód i tak się przypadkowo składa, że w tym e, mieście przygód już ma swoją nową, piękną bazę. E, Okej, no nie czepiajmy się tutaj filmu, który jest przeznaczony właśnie dla najmłodszych. Myślę, że o filmie to tyle. Tak jak wspomniałem, tak generalnie myślę, że warto jest się udać, tak jeżeli jesteście fanami Psiego Patrolu, to spokojnie możecie iść do kina, bo film rzeczywiście jest no, utrzymywany w konwencji serialu, po prostu lepiej zrobiony, tak jest więcej przygód. A w samym Psim Patrolu to, co mnie zawsze troszkę gdzieś tam irytuje, to są właśnie te wszystkie gadżety. Te wszystkie dodatki, które mają tak te pojazdy, którymi muszą się posługiwać, żeby właśnie robić swoje misje. I takim pozytywnym aspektem też tego filmu jest właśnie to, że troszkę można dziecko nakierować, że te gadżety nie są tak istotne. W kilku miejscach właśnie jest pokazane, że te gadżety nie stanowią istoty właśnie tego, że można komuś pomagać. I bardzo fajnie jest to pokazane w postaci nowego członka Psiego Patrolu, Liberty. Tutaj oczywiście trochę zaspoiler, zaspoileruję, ale mam nadzieję, że nie będziesz miał mi tego za złe. Jest to właśnie pokazane, że ona pomimo tego, że nie ma tych gadżetów, pomimo tego, że porusza się tam na jakimś starym wózku z doczepionym innym kółkiem, które popiskuje, to ona dalej chce pomagać, dalej chce być częścią Psiego Patrolu i jest zadowolona z tego, co ma, jest zadowolona, zadowolona ze swojego życia. Później oczywiście na, na końcu otrzymuje tam super wypasiony motor, ale e, przez większość filmu, pomimo tego, że tego właśnie e, nie ma, że jest takim honorowym członkiem Psiego Patrolu, to e, jednak e, jest to fajnie pokazane, e, że te właśnie gadżety nie stanowią takiego całkowitego sensu tego, tego co robi Psi Patrol. No i też jest to bardzo fajnie pokazane w scenie z Chase'em, który nagle traci możliwość wykorzystywania tych swoich gadżetów, tak, i musi coś zrobić samemu. Dlatego warto, aby właśnie Twoje dziecko też to zauważyło. Warto Twojemu dziecku zwrócić na to uwagę, że gadżety są ok, ale musimy też mieć możliwość liczenia na swoje siły, na swoje umiejętności, na swoje talenty. To jest jedna, myślę, że taka ważna rzecz, którą warto zauważyć i fajnie, że gdzieś tam reżyser czy producenci, scenarzyści, czy kto tam nie, nie wziął za to odpowiedzialności, tak zwrócili na to uwagę. To tyle, myślę, że o samym filmie, a jak Ty możesz wykorzystywać Psi Patrol, żeby pomagać sobie w życiu, jak Ty możesz wykorzystywać Psi Patrol w wychowaniu i jak my to robimy w domu, już to tłumaczę. Bo oprócz właśnie tak tych gadżetów, czy tych wszystkich dodatków, tak, to dla mnie to, co jest najistotniejsze, to, co jest właśnie, to, co Twoje dziecko może wziąć z Psiego Patrolu, to jest taka chęć, czy taka aktywność, żeby być gotowym do robienia jakiejś czynności. Jeżeli oglądasz Twoim dzieckiem Psi Patrol, albo jeżeli Twoje dziecko ogląda właśnie Psi Patrol, to też warto zwrócić na to uwagę, no warto w ogóle porozmawiać, tak, czy zadać pytanie, jak to jest, że te pieski po tym, jak ich Ryder wezwie, to one od razu biegną. Jak to jest, że one wszystkie wskakują do tej bazy? Jak to jest, że ten marszal tam się na nich przewraca, cały czas się ślizga, czy cokolwiek robi, tak wywracają się, ale cały czas biegną. Jak to się dzieje, że właśnie te pieski mają taką dyspozycję, żeby jeżeli właśnie tak zostają wzywane, wówczas po prostu lecą bez, zostawiając wszystkie inne czynności. I myślę, że jeżeli właśnie Twoje dziecko to zauważy, jeżeli Twoje dziecko pomyśli o tym, to jemu też będzie po prostu łatwiej. Tak, możesz to wykorzystać, żeby jemu też było łatwiej wykorzystywać te czynności, które ono ma do zrobienia w domu. My mamy to rozwiązane w taki sposób, także ja wzywam dziecięcy patrol i wybieram właśnie tak jedno dziecko, albo wybieram drugie dziecko po takim wezwaniu, żeby wykonało jakąś czynność. I teraz za każdym razem tak proszę moje dzieci właśnie, żeby one się zastanowiły, z czego wynika, że ten psi patrol ma taką łatwość do tego, żeby coś zrobić, tak, ma taką łatwość, żeby komuś pomóc, albo ma taką łatwość, żeby od razu ruszyć, zanim na przykład skończy książeczkę, albo zanim skończy się bawić, albo zanim skończy układać klocki. Jak to jest, że ten psi patrol może to robić? Też staram się wytłumaczyć.
Bo w mojej opinii, chociaż nie wiem jaka jest Twoja, że Psi Patrol ma taką zdolność, bo robił to często, bo cały czas pracował nad tym i dzięki temu, że robił to często, to teraz ma taką łatwość, ma taki właśnie nawyk. I myślę, że to też jest taka fajna szkoła, żeby już od właśnie tak najmłodszych lat uczyć nasze dziecko właśnie pewnych nawyków, wypracowywania pewnych dyspozycji do tego, żeby po prostu tak gdzieś tam w przyszłości było nam łatwiej, żeby w przyszłości pewne rzeczy robić automatycznie. Dlatego zachęcam Cię, żeby właśnie w taki sposób wykorzystywać Psi Patrol jako pomoc w wychowaniu Twojego dziecka, jako pomoc w wypracowywaniu pewnych nawyków, jako pomoc w wypracowywaniu pewnej dyspozycji właśnie do tego, aby, aby właśnie tak móc, móc powiedzmy pomagać innym, tak, ale przede wszystkim tak tym samym pomagać sobie. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Ja zachęcam Cię oczywiście do polubienia tego filmu, do subskrypcji kanału, do udostępniania tego wideo. Zapraszam Cię oczywiście też na mój profil na Facebooku. I na dzisiaj to tyle. Pamiętaj, dzieciak rządzi. Dobrze, moi mili, jesteśmy świeżo po seansie Psiego Patrolu. Jak Wam się film podobał?
Super.
Super?
Tak.
Fajnie było?
Hej! Tam też, jutro też jest film bajkowy.
Jutro też jest film. A co Wam się najbardziej podobało w, w tym filmie?
Że, że tej, że tej skłamał, że nie jest pies pies.
Czy, że co? <laughs> A co jeszcze Wam się podobało? Co było najśmieszniejszego?
Że, że laj, że, że, że laj, że tej był mały, a Ryder chciał go mieć, a on
No właśnie, i go wziął.
Kogo wziął? Kto ten? Bo jak ten?
A gdzie idzie, bo go znalazł na środku ulicy.
Ryder znalazł Chase'a na środku ulicy?
Tak.
I co jeszcze zapamiętaliście?
Ja zapamiętałem, że, że Chase poleciał na linię, żeby uwolnić tego Ryder.
Nie, on nie poleciał, tylko przeskoczył.
Przeskoczył? Tak daleko skoczył?
Tak.
A bał się?
Skoczył na metalowej linii.
A bał się jak skaczył? Skakał? Gdzieś są drzwi nie zamknięte. I co jeszcze było śmiesznego?
Ten tata psy. Proszę ci, nie mów tak.
A podobały wam się kociaki?
Chociaż tak. Bo dwa się Ryder Utknął w skałach.
Utknął w skałach, tak? A podobały wam się nowe pojazdy Psiego Patrolu? I nowa baza?
Ty, ty, a przypomnijcie mi, jak, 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 jak się nazywał ten nowy piesek, który dołączył do Psiego Patrolu?
No właśnie, dołączył jakiś nowy piesek, jak on się, jak on się nazywał?
Ja pamiętam nam imię na pamięć.
No to jak się nazywał?
Nie powiem.
No powiedz. Kto pamięta, jak się nazywał ten piesek?
To przeczytajcie coś w moich myślach. Z tego się dowiecie.
<laughs> A jak nie potrafimy czytać w myślach?
Ja w własnym potrafię.
On się nazywał chyba Liberty, tak?
Tak, Liberty, przypomniałem sobie.
Tak.
I co ten piesek umiał fajnego?
Miał motor.
Miał motor.
I też miał motor.
Ale ten piesek miał od początku motor?
Tak.
Czy wcześniej miał jakiś inny pojazd?
Od początku miał motor.
Miał jakiś... Tak.
Nie, miał inny pojazd. Jaki miał pojazd?
Strzelać meteoryt do kosmosu.
Auto?
A nie, no co to był za pojazd? Przypomnijcie sobie.
Wyścigówka?
No nie.
Nie, motor!
Nie motor, ale wcześniej, tak? Na czym Liberty jeździła?
A skuter!
Nie skut.
A, chyba jest na tym wózku.
Na tym wózku, tak? I czy ta Liberty była zadowolona, jak jeździła na wózku? Była uśmiechnięta?
Nie. Tak.
Była uśmiechnięta, cały czas. A później jak dostała motor, to była uśmiechnięta?
Nie, jeździła, jeździła raz, ale w wózku z tyłu zadała głos i, u, i, u.
Tak.
Tak.
Liberty.
<laughs> A powiedzcie mi, dlaczego Chase był smutny? Na filmie?
Bo robił różne przypadki, które Ryder nie chciał.
Jakie przypadki właśnie, tak? Coś mu, wszystko mu wychodziło, czy coś mu nie wychodziło?
A mi się też spodobało, ba, bało, bało, bo jak te złe panowie zabrali go, go, go i go zamknęli do innych psów.
Kogo zabrali?
Cześć.
Chase'a zabrali, tak? I tak? Kto pomógł Chase'owi?
Liberty.
Liberty pomogła Chase'owi. Jak mu po...
Nie! I, i nie łabuj, no bo on zniszczył ścianę.
Bo, bo ją okradli.
A kto zniszczył ścianę?
No.
Łabuj.
Robur zniszczył.
I wiecie, skąd on wiedział, gdzie, którą ścianę mają zburzyć?
Skąd on wiedział?
Dlatego, że Liberty, dlatego, że Liberty zabrali, namierzyli wzrok, gdzie ją ukradali i rozbili ścianę. Przynieśli następnego psa, tutaj zamknąć do ściany zburzono, a psów nie było.
Tak.
No, żeby wezwali psi, psi patrol, lol, i żeby, żeby ich uwolnili.
Mhm. Dobrze, i co wam się jeszcze podobało? Co pamiętacie jeszcze z filmu?
Liberty.
Przypomniało mi się też, że jak mówił mu, że go znalazł na, na środku ulicy i postanowił, że on jest naj, najdzielniejszym piesem.
I go zabrał.
I go zabrał, tak przygarnął. No właśnie. A co...
Ty chcesz skręcić?
Nie chcę jechać prosto. A co było śmiesznego? Co wam się podobało ze śmiesznych rzeczy?
Nic.
Nic nie było śmiesznego?
Jedziemy. Nie bez gadania.
<laughs> Dobrze. No to kończymy gadanie. I jedziemy. Dobra.